Ja nie wchodzę, ja jestem, ale umówiona jestem na
W sklepie z marchewką nie kupujesz jabłek, tylko kupujesz marchewkę.
Skompromitował się teraz.
No to po prostu. Myślę, że tam
Co ty tu zostawił?
Nie.
Postanowienie Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia w
Nie masz, nie masz
Trzymaj, trzymaj.
Warszawie, drugi Wydział Karny w składzie
prawa do tego.
Dobra jest, niech sobie
Nie masz
osobowym
tak jest.
prawa.
profesem, bez udziału prokuratora, po rozpoznaniu sprawy zażalenia Lorenza Freimana na postanowienie prokuratora Prokuratury Rejonowej Warszawa-Śródmieście w Warszawie z dnia dwunastego września dwa tysiące trzynastego roku odmowie wszczęcia śledztwa na podstawie artykułu trzysta sześć paragraf jeden K P K w związku z artykułem trzysta dwadzieścia dziewięć paragraf jeden K P K, w związku z artykułem czterysta trzydzieści siedem paragraf jeden K P K, w związku z artykułem czterysta sześćdziesiąt pięć paragraf jeden i paragraf dwa K P K postanawia zaskarżone postanowienie utrzymać w mocy.
Ma prawo, ma tam.
Sąd przypomni, poza stwierdzeniem, że zażalenie nie jest zasadne i nie zasługuje na uwzględnienie, iż w swoim piśmie zatytułowanym Akt oskarżenia oskarżony Donald Tusk skierowany do Sądu Okręgowego Wydziału Karnego w Warszawie, e, osoba przedstawiająca się jako Lorenz Freiman oskarżyła e, osobę, która się nazywa Donald Tusk, o to, że dopuściła się czynów niegodnych premiera i człowieka, matactw i kłamstw wobec jego osoby poprzez przyznanie, że każdy klient w tym kraju po dokonanym zakupie dziesięciu sztuk jajek oraz posiadający przy sobie paragon kilkaset metrów od sklepu był i jest złodziejem tych jajek. Tym samym uznaje jako człowiek oraz premier tego kraju, że Wawrzyniec Jastrzębski, który dokonał zakupu dziesięciu sztuk jajek, jest złodziejem. Paweł Bogacki, bandyta bez licencji, bezkarnie stosuje zabronionemu chwyty obezwładniające, zaś uczciwy człowiek, brutalnie obezwładniony przez tego ochroniarza, dokonuje zamachu na życie tego bandyty, kłamcy i oszczercy. W ocenie Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieścia prokurator Prokuratury Rejonowej Warszawy Śródmieście w Warszawie, oceniając tego rodzaju pismo, które zostało do niego przekazane, w sposób prawidłowy przeprowadził postępowanie sprawdzające, w konsekwencji wydał prawidłowe rozstrzygnięcie. Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie stwierdza, że dokonana przez prokuratora ocena całej sytuacji jest prawidłowa, wnioski przez niego wyprowadzone sąd uważa za słuszne, co za tym idzie przyjmuje je za własne, nie powtarza podnoszonej w uzasadnieniu zaskarżonego postanowienia argumentacji. Z treści zawiadomienia nie wynika, by doszło do popełnienia jakiegokolwiek przestępstwa, w szczególności przestępstwa o znamionach określonych przepisem artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden Kodeksu Karnego. Postępowanie przygotowawcze tymczasem może zostać wszczęte tylko wówczas, gdy zachodzi uzasadnione podejrzenie popełnienia przestępstwa, czego nie sposób uzasadniać Z gołosłownymi twierdzeniami i niepopartymi żadnymi dowodami osoby, która się przedstawia, bo tak naprawdę nie wiadomo, jako Lorenz Freiman. Treść zawiadomienia o przestępstwie świadczy o subiektywnym postrzeganiu przez skarżącego rzeczywistości zachodzących w niej nieprawidłowości. Samo zażalenie jako takie nie zawiera żadnych argumentów, które mogłyby uzasadniać uchylenie zaskarżonego postanowienia. Z tych też przyczyn sąd orzekł jak w postanowieniu i zaskarżone postanowienie utrzymał w mocy. Ogłoszone postanowienie jest prawomocne i nie podlega zaskarżeniu. To wszystko, dziękuję.
Wysoki sądu, mam takie zapytanie, dlaczego moje oświadczenie zostało odrzucone? Ja działam tutaj w, w osobie y, jako oskarżyciel Donalda Tuska w, y, w imieniu tych ludzi, którzy protestują przed Sejmem.
E, proszę pana, postanowienie zostało ogłoszone.
Pani rzecznik, chwileczkę. Pani rzecznik praw obywatelskich stwierdziła, że zostało popełnione przestępstwo.
Pana nie chwileczkę. Postanowienie.
Mamy to nagrane. Pan sędzia to odrzuca, czyli pan sędzia popełnia przestępstwo kolejne i złożę skargę do prokuratury o ściganie karne pana sędziego i, i do prokuratora generalnego tak samo, bo tak samo jest pan przestępcą.
Proszę salę opuścić. Proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie. Służę uprzejmie. A teraz proszę opuścić salę, ponieważ sąd zakończył posiedzenie i
To jest, to jest skandal, zachowanie, zachowanie sędziego. Nie wiem, czy panowie to nagrali. Proszę, tak. Gest Hitlera.
Proszę zabrać to, proszę
Dokładnie, jest już oskarżony.
Dokładnie.
pana.
Nie tylko, że pan oskarżył, już jest oskarżony.
Proszę to zabrać.
Niech się pan tym zapozna.
Proszę to
Przez
To jest
zabrać.
Sejm tutaj nas Sejmu.
ge, gest Hitlera, tak.
Proszę pana, proszę zabrać to.
I o jaja, od dziesięć dnia i tyle osób przyszło.
Panie Sławomirze, Panu Piękny, w tym momencie niech pan pamięta o tym, że on został wcześniej oskarżony, zanim się to zebrało to posiedzenie.
Tak jest, jest. Źle sformułowane jest to wszystko. Yy,
I w tej chwili wzmacniamy, jak to się mówi, rangę oskarżenia pana Łączewskiego.
słuchaj, Lorenz,
Niegodnego sędziego.
Panie Romku, co pan na to
ja, ja powiedziałem to, co uważam za
No przede wszystkim, jeśli dokładnie się ludzie słuchali, to Lorenz
powie?
Nazwałem sędziego przestępcą, nie ukarał go, czyli przyznał się do tego, że jest przestępcą.
najpierw wniósł akt oskarżenia, prawda? Aha. Dlatego, że miał odmowę prokuratorską.
Takim samym jak Donald Tusk.
A tu prokurator wydał zarządzenie, znaczy się postanowienie o odmowie wszczęcia śledztwa, do aktu oskarżenia.
Dlatego, dlatego, dlatego pan zaprosił się do mnie do, na Majdan tam pod Sejm,
No przecież tu jest paranoja w kółko Macieju.
przyszedł.
Natomiast to, co przedtem mówiłem, to nie roz... złamany, złamany został artykuł czterysta sześćdziesiąt pięć paragraf dwa Kodeksu Postępowania Karnego, że do każdego postanowienia prokuratorskiego prokuratury rejonowej
Pod ludzie. Ja jestem nazwiskiem Freiman, ja czytam, ja jestem ja czytam, ja jestem Freiman.
również prokurator prokuratury okręgowej winien wydać postanowienie o odmowie wszczęcia śledztwa z uwagi na brak interesu publicznego.
Ważne jest to, że
Następny punkt, który sędzia tu złamał, powiedział, że jego postanowienie jest niezaskarżalne, ale artykuł sto osiemdziesiąt sześć Konstytucji wyraźnie mówi o dwuinstancyjności postępowania sądowego. Mało tego, jeśli w tym przypadku bez przerwy są łamane przepisy postępowania, to również przysługuje zażalenie kasacyjne.
Że będąc oskarżonym, dalej go pan oskarżył
I tutaj Jest prosty przykład, że nie rozstrzyga się istoty sprawy, istoty sprawy, czyli jak to? Ma paragon na jajka zakup, a on jest uznawany za złodzieja. To jest istota sprawy. Istoty sprawy tu w ogóle nie było od początku do końca. Tylko by chcieli w ten sposób, czy premier jest za to odpowiedzialny? Tak, bo jego podwładni złamali prawo. Więcej nie potrzeba nic dodawać.
No dobrze, myślę, że będzie. To wystarczy.
Czyli miał dowód na zakup jajek w postaci paragonu.
Tak. Oczywiście. Tak. Tak. I to, i to jest istota sprawy.
I mimo wszystko został oskarżony.
I to jest istota sprawy.
Złamał prawo, bo nawet zadał pytania, czego doświadczenie dotyczy moje oświadczenie.
Nie, no został pokrzywdzony, będąc potraktowany jako złodziej.
No właśnie.
I nie mogę, nie może do, do, do swojego dojść.
Czyli jak może obywatel w Polsce żyć, idąc do sklepu, kupuje coś,
Słuchaj, powinien, Ania, Ania, jestem
Tak, tak.
ma na to paragon,
dziennikarzem wolnego czynu, powinnaś wiedzieć, że
Tak.
łapie go straż miejska czy policjant.
jeśli on coś, to powinien to umotywować.
Tak. Nie, ochrona, ochrona sklepu,
Nie łapie, ochroniarz bez licencji.
Poinformować jako
ochrona sklepu.
Tak, ochrona, ochron-, ochrona sklepu.
Poza sklepem, proszę pana.
jako sędzia powinien mnie poinformować, co ja mam dalej zrobić.
Tak, powinna wezwać policję, a policja powinna się zapytać, czy ma pan dowód zakupu?
Nie ja mu opowiadam.
Najpierw. Pierwsza rzecz powinna to być.
Skoro odrzuca wniosek, moje oświadczenie, podpisane z imienia, nazwiska, na piśmie
I okazuje dowód zakupu i mimo wszystko jest oskarżony o kradzież.
Tak, bo policjant stwierdza pod odpowiedzialnością karną, tak, jest to złodziej.
Tak.
Marcinkowski.
Mimo, mimo że ma paragon.
No, zostawimy to do oceny widzów.
Cyrk polega na tym, że dalej policjant, widząc paragon, stwierdza, że jest to złodziej. I z tego człowieka robią